Czyli jeżeli, jeśli nawet chcemy przekazać ten majątek, no to trzeba, że tak powiem, w pakiecie obowiązkowym kawa i wuzetka, <laughs> majątek plus wiedza, szkolenie, ale tak najlepiej całe, całe to życie to dzieci do tego przygotowywać. Myślę, że koncepcji jest całe mnóstwo, bo one też wynikają z przekonań, z, no, z pokolenia, z tego, jak się chowamy. No też trochę jesteśmy w innej sytuacji teraz. No, nasze pokolenie już będzie miało co zostawiać, myślę. Ostatnio słyszałam takie, takie zdanie, że teraz żyjemy, słuchajcie, w takim dobrobycie, że ostatnio w historii Polski taki dobrobyt był podobno w szesnastym wieku. Nie wiem, czy to prawda, brzmi nieźle.
Brzmi
No właśnie, czyli my już możemy kumulować i już mamy co zostawiać. No pokolenie naszych rodziców myślę, że nie miało tego komfortu. Mamy też nowe wyzwania, czyli oni nas do tego nie przygotowali. No więc my znowu, nasze pokolenie wyszło trochę z, no jest pokoleniem braku, tak? Myśmy się chowali w czasach, kiedy tego nie było, tamtego nie było. No więc żeśmy się sami chcieli nakarmić, no a teraz chcemy, <laughs> nauczeni filmami z Ameryki, no chcemy zostawiać to, to co tam mamy tym naszym dzieciom i tak dalej, i tak dalej. Ja pewnie słyszycie w moim głosie, jestem dość sceptyczna <laughs> do tego dawania.
Ja zaraz powiem dlaczego. Ja zaraz powiem dlaczego.